Witam serdecznie w grze Sniper Elite 3. Pokażę wam, jak ta gierka wygląda. Raczej nie będę jej przechodził, ale przynajmniej tak, żebyście zobaczyli, jak się prezentuje, ponieważ w Sniper Elite 1.2 Europa, Berlin, a tutaj mamy Afrykę, czyli zapewne będzie to całkiem inna gierka niż dwa poprzednie. Mouse 2, up and down, przybliżenie i strzał. I w oko. To jest niesamowite. Use E co? W każdym bądź razie te zwolnienia w tej grze, no to jest coś niesamowitego. Po co mam E? Aha, E to jest samouczek jakiś. Kolano judo. Oh my god. Szczerze mówiąc, nie grałem jeszcze w Sniper Elite, tak żeby długo sobie pograć, tylko wam pokazywałem, że na przykład jest za darmo. Dwójka była na Steamie i tak dalej, ale w tej chwili trochę nie wiem dokładnie, jak się gra, bo widziałem przed chwilą, było jakieś zwolnienie i on. No zobaczymy, czy mi się uda skutecznie grać w tą gierkę. Następny cel. Przybliżamy i co? E? Co to było? Serce! Oh my god! Ale go rozwaliłem, nie? Shit. Samochodzik. Co mam teraz zabić? Kill the... Jakiś tam znowu spotter. <laughs> Aha, muszę w silnik albo w bak paliwa. Dobra.
Wcelowałem w bak paliwa. Oh yes. W takich wypadkach lepiej celować oczywiście w bak paliwa niż w jakiegoś tam kierowcę, bo wszystkich rozwalam, nie? Czyli taki jeden snajper potrafi, można powiedzieć, zrobić bardzo dużo. <laughs> Aha, tutaj możemy...
The Germans are using Nebelwerfers. I need to do something about them.
Aha, czyli mam do wyboru snajperkę, ale mogę też wziąć zwykły karabin. To jest chyba Sten. Tak, Sten, pamiętam z Call of Duty. Czyli jak się wybiera tutaj go. A, w ten sposób. Tak się bije ze Stena. Tutaj mamy pistolecik. Dobra, ale oczywiście ja jestem snajper. Tylko wezmę sobie... Jak to tu było to przeładowanie? No na reload chyba, nie? R, ale to nie tu. Dobra, w każdym bądź razie bierzemy snajperkę. A, jeszcze mamy kamyczek. I rzucamy kamyczkiem. I wtedy możemy zaciekawić zapewne... A to co to jest? Dobra, zobaczmy. Co to zrobiłem? No nieważne. Co tu jeszcze mamy do wyboru? Granaciki, apteczki, no to i snajperka oczywiście najważniejsza. Teraz co? Idziemy, tak? Chwilę tylko pogram, żeby pokazać wam, jak ta gra wygląda, ale raczej grać w nią nie będę. No, chyba że będziecie chcieli, ale to już M jest mapa. Czyli mam dotrzeć tutaj, tam coś tam, snajper coś tam i tralala. Czyli muszę dotrzeć do
They won't hear me approach if I crouch.
Dobra, załatwieni. Czyli snajper to nie tylko snajper, ale też niezły killer. Okej, czyli co? No wstań. Czemu on... Po co ja go biorę? Oh my god. Nie chcę go. Wywal go. Dobra. Mapa, mapa, mapa. Tutaj nic nie mam do zniszczenia.
Time to use the well rod.
Cholewcia. No źle zrobiłem. Fucking kutasen.
Er ist hier irgendwo.
Dobra, tak wygląda Sniper Elite. Oczywiście ja nie grałem w jedynkę, dwójkę, więc w tą grę oczywiście należy się inaczej przestawić. Ja, jak widać, nie grałem, więc cienko mi to idzie, ale może zagram, trudno powiedzieć. A więc Sniper Elite wygląda w ten sposób. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, na razie.